Siemanko, tutaj Yames, a to jest poradnik z gry Ace of Spades. Najpierw wchodzimy w swoją przeglądarkę. Wchodzimy w link podany w opisie, jest to strona aceofspades.com. Po prawej stronie możemy zauważyć ikonę, która nam pozwoli na pobranie gry. Kiedy gra już zostanie pobrana, wchodzimy w zakładkę Play. Jest tu podany spis serwerów posegregowanych. Slots, ping, country, mode, map and name. Najlepiej wybrać serwer niezapełniony, dzięki temu zapobiegniemy crashowi gry. A teraz parę słów o grze. A jest ze mną Bols.
No siemanko.
Najpierw przechodzimy do wybrania drużyny. Jedynka. Zazwyczaj to są niebiescy albo jakiś inny kolor w ogóle. Jeden albo dwa, trzy ewentualnie to jest spellcast. My wybierzemy numerek 2, czyli zieloni. Teraz możemy wybrać broń. Pierwszy to jest snajperka, drugi to jest karabinek, trzeci shotgun. Weźmiemy trójeczkę shotgun. Gdzie jesteś, Bolsik?
No popatrz sobie, kręcę się. Na mapce.
Jesteś w niebieskich?
U zielonych.
A to fajnie, zmień team. Dobra, to najpierw pokażemy wam tak. Jeżeli możemy wybrać strzałkami, możemy wybierać kolor bloku. Ewentualnie możemy kliknąć E na dany klocek, wtedy zmienia się ten sam kolor. W grze jest na tyle fajnie, że jest coś takiego jak grawitacja, że jeżeli zniszczymy dane coś, jeżeli zniszczymy każde dojście do danego, na przykład drzewa, się zawali. Tak samo można robić z bunkrami przeciwników, jak i z mostami, albo i domami. Różnie to bywa. Będziemy pokazywać w danych sytuacjach gry dane potrzeby albo jakieś, nie wiem, dobre informacje podczas grania, bo tak to będzie zbyt nudno. To Bolsik, zmieniłeś już drużynę?
No nie mogę. Ciebie jest więcej.
To postaraj się.
To ty zmień, bo u mnie jest miejsce, a u ciebie nie ma.
Kropka to jest... Czekaj, kropka to jest zmiana broni. Przecinek to zmiana drużyny. Nie mogę się przemienić do ciebie.
O kurczę, znowu się przenieśli do mnie. O, teraz ja jestem u ciebie.
Co by tu jeszcze powiedzieć?
Okej, już pod apteczkę.
Dobra, to chodź.
To ja zmienię broń, akurat się obok ciebie pojawię. Wezmę sobie snajperkę.
Okej.
Co by tu jeszcze powiedzieć o danej grze?
Snajperka według mnie to jest najlepsza broń.
Tak. Wystarczy jeden headshot i gracz jest zabity. No chyba, że...
Tak.
O, właśnie to jest pokazane, jak podkopują dom cały.
O! I pokaż teraz, jak upadnie cały dom. Nawet idę im pomóc.
To pomagaj.
Oni się tu biją łopatami na razie.
To jeszcze trzeba odciąć te schody.
O kurcze. Ale ktoś sobie farmi.
Trzeba zniszczyć to wszystko. Też im pomogę.
To stań przed domkiem i pokaż, jak upada cały.
Czekaj.
Gdzie się ktoś czai?
Ktoś mnie bije. Zabili mnie.
Aha, wcześniej w sumie też dostałem heada.
Kiedy zniszczą ten cały domek? To może lepiej...
Już końcówka. To nie wiem, max 3 klocki.
No zabijają mnie, ej.
Aha, na moście siedzą i w domie.
No wiem właśnie. No ile ich tam jest, całą bazę nam zajęli. A oni niszczą domek zamiast zająć się tym. Najlepiej w tej grze jest to, że jest duża współpraca.
Zaraz odbijemy bazę.
Jedni na przykład budują mosty przez rzeki, żeby drudzy mogli szybciej dojść do przeciwnika. Tak samo tunele. To jest normalny gameplay z tej gry, plus jakiś tam mały poradniczek.
O kurczę, no nie wierzę w to, że oni tak zrobiły.
Klikając literkę M, mamy wyświetloną mapę. Na mapie możemy się garnąć, jeśli gramy z kumplami albo z kimś. Klikając, właśnie mamy tutaj podane kordy. Na przykład teraz jestem na B5. Bolsik, co porabiasz teraz? Gdzie jesteś?
O kur...
Co z tym domem?
Padam.
O kurde. Strzelają do nas.
Tam jest taki dom z wieżą. W tym domu jest. To znaczy taki... No nie zupełnie z wieżą.
Strzelają w nas z mostu. O kurde.
O! I właśnie upadł dom.
Dom upadł. Teraz widzimy puste pole. Dawaj, Bolsik, gramy. Apteczką można się uleczyć.
Okej, to chodź górą przejdziemy.
Apteczką można się uleczyć, tylko trzeba chwilę tutaj postać.
Gdzie ja jestem?
Tak samo,
Chodź na górną tą mapę.
jeżeli klikamy prawy przycisk, czekaj chwilę, jeszcze coś powiem. Klikam prawym przyciskiem, możemy budować od razu takie bloki całe.
Kontrolem się kuca, spacją skacze, to jest chyba logiczne. Kiedy wchodzimy do apteczki, wszystko jest elegancko. Czekaj. Prawym łopatą kopiemy na trzy kratki, lewym tylko na jedną. To gdzie jesteś? Kręć, który, podaj kordy.
Poczekaj chwilkę.
Gdzie jesteś?
Pytanie Kadla. Kadla. A, D, L, A.
Zabili mnie banda złodziei. Dobre kryjówki są takie.
Okej, już.
Ja czekam na kim?
Gdzie jesteś?
Czekam, jestem ten na górze na drzewie.
O kurczę. Okej, no bo ktoś tu ma takiego cela.
O! Łopatą można zabijać w miarę szybko.
Albo takiego aima, że normalnie porażka.
No właśnie, już mówiłem, że gry darmowe mają dużo aimów, prawda, co prawda. O tym.
No ja nie wierzę. Okej, widzę cię. Tutaj nawet robiliśmy podkop z Adamosem do ich bunkru.
Dawaj.
Zmiana mapy za 5 sekund. A nie, w sumie to już powinna być chyba.
No i zmiana mapy.
No właśnie.
To może na tym skończymy ten poradnik.
Co jakiś czas się tu zmieniają mapki, także się nie ma co przejmować, że jest jakaś mapa, której nie lubicie, bo za jakiś czas się powinna zmienić.
To może na tym skończymy ten poradnik. W miarę mało było powiedziane, ale to chyba na tyle z tej gry. To trzymajcie się, mówił Yames z Bolsikiem.
No. No cześć.